Dzień dobry, cześć i cześć, z tej strony Marzyciel, witam was na moim kanale, gdzie jak co dzień powykonujemy zadania, powykonujemy misje, oczywiście odbierzemy super nagrody. Na sam początek sprawdźmy, jakie mamy misje. E, musimy wygrać jeszcze trzy gry Barleyem, a oblężenia chyba na razie nie jesteśmy w stanie zrobić tak. E, no to dobra, zaczynamy. Zagrajmy sobie w zadymę, e, wybierzmy sobie Barleya. I nie ma co się zastanawiać, zaczynamy grę. Miejmy nadzieję, że nam się uda, e, że wygramy szybko te trzy gierki. A przede wszystkim będziemy się oczywiście dobrze bawić, bo to w tym wszystkim jest najważniejsze. E, czasami można przegrać, ale jak się będziemy dobrze bawić, e, to naprawdę wtedy e, ta zabawa, bo oczywiście te gry to jest po prostu zabawa, to nie jest prawdziwe życie, życie trzeba mieć to e, na, na uwadze. Musimy się dobrze bawić. Oczywiście rywalizacja też jest ważna, zawsze dodaje smaczku, więc starajmy się po prostu grać jak najlepiej. E, Mamy troszeczkę niedobry setup, e, ponieważ mają dwóch tankownych e, bohaterów. E, Ja nie jestem w stanie robić aż takiego dużego damage'u, ale miejmy nadzieję, e, że uda nam się tą bramkę e, strzelić, chociaż jedną, e, później drugą. Oj, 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 teraz wielki mój błąd, strzeliłem sobie samobuja, ale tak jak mówiłem, no nie wygląda to za dobrze. Przeciwnicy mają, nie, ma, nie dość, że mają dużo damage'ów, e, to jeszcze mają bardzo dużo punktów życia. E, teraz o dziwo udało nam się wyeliminować aż dwóch, e, ale oni są już przy życiu. E, no i zobaczymy, co teraz. Teraz będzie naprawdę bardzo ważny etap w grze, gdzie możemy strzelić bramkę. Kwestia, czy jesteśmy w stanie to wykorzystać, bo obawiam się, że niestety nie, ale jeżeli teraz przejmiemy tą piłkę... O, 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 aj, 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 piłka zatańczyła się, e, zatańczyła na linii, ale niestety nie wpadła do środka. E, było naprawdę bardzo blisko, uwielbiam takie sytuacje. E, szkoda, że faktycznie nie strzeliliśmy tej bramki, e, bo byłoby naprawdę kuriozalnie. E, ale nic, walczymy dalej. Tutaj tej El Primo powinien e, pożegnać się. E, teraz zobaczymy, co nasz Jackie tutaj wykombinuje. Może strzeli bramkę, e, a może niestety nie. E, I niestety zostałem sam. E, jeszcze nie mam za bardzo jak tutaj e, cokolwiek zrobić. Zostałem jeszcze otumaniony, że tak powiem. E, tutaj ten El Primo e, pożegna się na chwilę z boiskiem, e, ale mają jeszcze dwóch e, bohaterów. Może teraz, może teraz. Ja podam mu piłkę. Chciałem mu chociaż podać tą piłkę, niestety się nie udało. E, zostały dwie sekundy. Sekunda i niestety, przepraszam, pięć sekund i niestety e, przegrywamy to spotkanie. No niestety mm, zabrakło nam niewiele, trzeba powiedzieć szczerze, był to wyrównany mecz. E, jednak przeciwnicy zagrali lepiej i po prostu e, zasłużenie wygrali.
Ale nie poddajemy się, startujemy z kolejnym meczem. E, dzisiaj miejmy nadzieję, że pogramy troszkę dłużej. E, zobaczymy, jak czas pozwoli, a przede wszystkim internet. E, na razie mam naprawdę bardzo dobrą zabawę, te mecze są ciekawe. E, teraz jak widzimy, mamy e, przeciwników troszeczkę mniej, e, że tak powiem, tankownych, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. E, tutaj sobie rzucę tego ultimate'a. A, prawy kolejny jest już dostępny. E, o, może się ukazać, może się okazać, że e, rzuciłem tego ultimate'a bardzo źle, ale i tak e, udało mi się tutaj e, zrobić bardzo dużo. E, kwestia co teraz? E, jesteśmy naprawdę blisko, coraz bliżej tej bramki. Myślę, że mogę tam piłkę wykopać daleko. E, tutaj mój ból. Zobaczymy, co on zrobi. Mój ból. Śmiesznie powiedziane. Ajajajajaj. Myślałem, że już uda się nam strzelić bramkę. E, niestety nie udało się. A jeszcze ja niestety pożegnałem się na chwilę. E, przeszedłem na ławkę rezerwowych, można powiedzieć. E, teraz przeciwnicy idą z natarciem. E, ja sobie tutaj pozwolę piłkę. Ajajajajaj. Boję się, że to może być ten etap, gdzie po prostu stracimy bramkę. No niestety, mm, nie wiem, co robił mój dynamikę. Myślałem, że będzie mi chciał tutaj pomóc. No ale niestety, niestety straciliśmy bramkę, ale teraz możemy szybko tą bramkę strzelić. Kwestia, czy mi się uda? Uda, uda się! Jeden do jednego. E, fantastycznie, przeciwnicy po prostu zebrali się w kupie. E, my zadaliśmy dużo damage'a i chyba sytuacja się powtórzy. Tak, sytuacja się powtórzy. E, dwa do jednego, wygrywamy to spotkanie. Hmm, Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się tego, że tak się to spotkanie zakończy, e, ale udało się, e, wygraliśmy i przechodzimy do kolejnego spotkania. Mm, Zobaczymy, kto się nam trafi w drużynie, zobaczymy, kto będzie w drużynie przeciwnej. E, mamy u siebie e, Dynamikę oraz, oraz Poco, e, w drużynie przeciwnej El Primo Nita, e, więc dosyć dobra drużyna. E, udało nam się tutaj wyeliminować jednego przeciwnika, ale nikt nie chroni naszej bramki i niestety przegrywamy jeden do zera. No szkoda, naprawdę szkoda, e, bo taką bramkę straciliśmy, można powiedzieć, z niczego, tak? E, Przeciwnik po prostu sobie piłkę wziął e, i strzelał, bra- strzelił bramkę, ale teraz nasz, nasz Poco rewanżuje się przeciwnikom i mamy jeden do jednego. E, je- Gdyby d- dało się tu grać do e, większej ilości bramek niż do dwóch, e, nie mam wątpliwości, żeby te bramki po prostu padały. E, Bo bram, bramka za bramką tutaj pada. E, Mamy teraz dużą przewagę. Musimy po prostu tą bramkę teraz strzelić. Teraz e, albo wcale.
I, i no już miałem powiedzieć, że i wygraliśmy, ale niestety e, gramy dalej. Mm, Ja sobie tutaj rzucę ultimate'a, żeby troszeczkę tych tutaj przeciwników e, przetrzymać. Udało się, nawet jeden został wyeliminowany. Mamy piłkę. Mm, Myślę, że możemy ją sobie tutaj nawet uderzyć. E, Tutaj postarajmy się e, tego ultimate'a e, nastakować. E, On za chwilę będzie dostępny, nawet już jest dostępny. Mamy piłkę, mamy piłkę, przeciwnicy grają w osłabieniu. Wydaje mi się, że jeżeli odpowiednio daleko z tą piłką pójdę, e, no niestety musiałem już ją oddać. Aj, no niestety, miałem dobry zamysł, ale niestety się chyba nie uda. Tak, on ma jeszcze ultimate'a i żebyśmy tylko teraz... E, czy uda nam się przetrwać? Udało nam się przetrwać, to już jest dobrze. Tam jeden przeciwnik po prostu już, już go nie ma, już go nie ma, nie ma drugiego przeciwnika i został Kobe, który po prostu nie trafił na pustą bramkę, e, ale no szkoda, bo to naprawdę kuriozalna sytuacja, e, przez którą teraz chyba przegramy to spotkanie. No niestety, niestety mm, nasz zawodnik chyba chciał strollować, udało mu się to. Chociaż e, trzeba też wziąć pod uwagę, że to był e, zawodnik z małą liczbą pucharków, więc mógł dopiero zaczynać. E, nie gniewamy się na niego, idziemy dalej. Idziemy po prostu dalej, gramy kolejne spotkanie. Mm, Na razie mamy bilans dwie porażki, jedno zwycięstwo, e, więc nie jest za dobrze. Trzeba jednak powiedzieć szczerze, że te mecze, które przegraliśmy, są takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Przegraliśmy, ale równie dobrze mogliśmy wygrać, e, więc nie ma się co, e, że tak powiem, dołować, e, bo dobrze nam dzisiaj idzie. Troszeczkę po prostu brak, brakuje tego szczęścia, tak? Brakuje tej kropki nad i. E, zobaczymy, jak będzie teraz. Na razie mecz toczy się w środkowej, e, w środkowej strefie boiska. Zarówno przeciwnicy, jak i my gramy dosyć zachowawczo. E, tutaj myślę, że teraz uda nam się dobrze dorzucić te, e, te granaty. Tak, i w międzyczasie nawet jeszcze nasz sojusznik strzela bramkę. E, wygrywamy jeden do zera. Ja sobie teraz tu pozwolę tego ultimate'a rzucić. Nie rzuciłem go za dobrze i prawie pomogłem Prawie pomogłem przeciwnikom strzelić bramkę. E, Nie wiem, co ja w tej sytuacji chciałem zrobić. Na szczęście e, przeciwnik nie był w stanie tutaj strzelić bramki e, i mamy minutę trzydzieści do końca. Wygrywamy jeden do zera. E, tutaj musimy sobie jak najszybciej nastakować tego ultimate'a. E, po prostu będzie nam potrzebny. Nie ukrywajmy. Tak, mamy trzydzieści cztery punkty życia i dwa do zera. My tu gadu gadu, a nasz Carl po prostu robi swoje. Super. Myślę, że dostał nagrodę na pewno gwiazdę gry. My dostaliśmy gwiazdę gry. No nie ma się co, nie ma się co po-, powiedzmy kłócić. E, za to są dodatkowe żetony, więc bierzemy je w ciemno. Zaczynamy kolejne spotkanie. E, mamy u siebie Carla, mamy u siebie Bulla, więc dosyć tankowny team, e, plus mój damage i powinno być po prostu Super, ale niestety dojechała mnie tu Shelly, a jak wiadomo z Shelly nie mam najmniejszych szans na bliskim e, dystansie. E, no i teraz trzeba powiedzieć, że robi się nieciekawie. E, ale dobra, już jest troszeczkę lepiej, ponieważ naszych dwóch sojuszników, chciałem powiedzieć, że jest lepiej, e, naszych sojuszników dwóch było po prostu A F K. No szkoda, że nie można takich graczy reportować. E, jeżeli wchodzą do gry, e, no to niestety muszą się liczyć z tym, że trochę tego czasu nie będą mieć. Oczywiście zdarzają się sytuacje losowe, e, ale tutaj po prostu padli, no i stali sobie na respie, czekali na nie wiadomo co. No nic, no nic, przegrywamy na razie jeden do zera. E, Miejmy nadzieję, że uda nam się e, to spotkanie jeszcze odwrócić. E, Tutaj mamy teraz dobrą sytuację, żeby to odwrócić. E, Teraz znowu drużyny przeciwnej, tutaj Bull jest A F K. No i teraz my strzelamy bramkę, kiedy przeciwni-, przeciwnicy, e, stoją nieruchomo na respie, więc można powiedzieć, że jest, e, że się wyrównało. E, Kwestia teraz, czy... No właśnie, totalna zadyma. E, troszeczkę my gorzej wychodzimy z tej zadymy, ale mamy piłkę. Chociaż nasz Bull chyba szcze-, chce strzelić sobie samobuja. Mam nadzieję, że nie. Dobrze, dobrze, dobrze. Przytrzymał piłkę. E, mamy na pewno większe posiadanie piłki. Niestety nie jest to premiowane. E, my tutaj zostaliśmy pokonani przez Bulla. Był on po prostu schowany w tych krzakach. Chciałem powiedzieć, że straciliśmy bramkę, ale na szczęście nie. E, pozwolę ja sobie wziąć tą piłeczkę i może w naj... podam sobie... A, chciałem tutaj podać do Bulla, niestety nie zrozumieliśmy się. E, ja tutaj użyję swojego ultimate'a. On za niedługo być, powinien być za niedługo dostępny. E, jeżeli uda mi się dorzucić te, e, mołotowy w dobrym momencie, do, udało się, ale niestety, e, nie zrobiły one tyle, ile bym chciał. Mm, to bylibyśmy naprawdę blisko wygranej. Trzeba pamiętać, że cały czas jest wynik do jeden do jednego. Zostało trzydzieści sekund do końca spotkania. E, najlepiej by było, jeżeli po prostu mielibyśmy jakiś tutaj ultimate'a, ale nie wiem, co tu się teraz dzieje. Nasz, nasi sojusznicy jakby ignorują to, że ma-, zostało trzynaście sekund. E, my musimy przejąć piłkę, musimy po prostu przejąć piłkę, e, i nie pozwolić przeciwnikom na to, żeby, na to, żeby oni tą piłkę mieli. E, ja już mam za chwilę ultimate'a. E, musimy po prostu zdobyć teraz jak najszybciej, e, piłkę. No tylko gdzie ta piłka jest? Ona jest gdzieś tam. E, udało mi się, no jedyne co mogę zrobić, to oddalić na chwilę, e, piłkę od naszej połowy. W międzyczasie udało mi się wyeliminować jednego przeciwnika, e, ale oni mają teraz piłkę. Jeżeli dobrze to zrobią, na szczęście nie. E, musimy jak najszybciej na połowę przeciwnika, bo nawet jeżeli stracimy piłkę, no niestety, chyba, chyba No nie mam szans, no niestety, no nie, nie miałem po prostu żadnych możliwości obrony tego. Jestem wkurzony, ponieważ no nasi, e, dali się ograć jak nowicjusze. No nic, zmieniamy tryb, zagrajmy sobie starcie solo. E, zobaczymy, jak się Barley spisuje. Mam, mam podejrzenia, że nie za, nie najlepiej, ale jeżeli udałoby się nam szybko zebrać, e, jakieś power cube, jakieś skrzynki porozwalać dosyć szybko, e, to by nie było naprawdę, to byłoby naprawdę w porządku. E, mamy już jedno, jeżeli zebralibyśmy jeszcze co najmniej dwa, mm, myślę, że naprawdę mielibyśmy, e, troszeczkę nawet tutaj mocy. E, nie wiem, czy warto być tu chciwym. Myślę, że warto. Myślę, że po prostu warto wszystko postawić na jedną kartę. Zobaczymy, zobaczymy i jeszcze raz, jeszcze raz dorzucić. Udało się, mamy już pięć power cube'ów. E, tu za chwilę będą darmowe dwa. No, wydaje mi się, że jesteśmy naprawdę w premiowanej pozycji. E, teraz, jeżeli spotkamy przeciwnika, dorzucimy odpowiednio te, e, te nasze koktajle Mołotowa, Mołotowa, to po prostu przeciwnicy nie będą mieli. Tak, tysiąc, zobaczcie, jaki to jest po prostu damage. Jaki to jest po prostu damage. tysiąc pięćset za jedno uderzenie. Naprawdę robi wrażenie. Kwestia, żebyśmy sobie jak najszybciej tego ultimate'a, e, nastakowali. Mamy ultimate'a. E, tutaj powinna ta Rosa po prostu za chwilę... Ajajaj, chciałem powiedzieć, że... No niestety, no niestety, mm, troszeczkę przeszacowałem swoje możliwości, ale zdobywamy pi-, trzecią pozycję, e, i udało nam się tą misję zaliczyć. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. To by było na wszystko. Dziękuję. Do następnego. Cześć!